What the hell? A ty, co tam się dzieje?
Gdzie? Co?
<laughs> Ty, tu się coś dzieje.
Gdzie? Co?
Nie, nie tu. Tu. Co tu się dzieje?
Idziemy tam?
Nie no, koci kącik, nie?
Jaki koci kącik, nowa miejscówka! Wow!
What the hell?
Niemożliwe! Musimy ją sprawdzić. Nie wierzę, że dodali nową miejscówkę. Serio? To jest jakaś stacja? To jest ta cała nowa miejscówka?
No tak. Taka jak była, nie?
Ja nie mogę.
<clears throat>
Ktoś tam biega jeszcze.
Ty, ale...
Strzela do siebie.
Shadow Henchman?
Dostałem jakieś zadanie ukończone.
A co on robi? Robi ten bazowy taniec!
Emotkę robi! Czemu on emotkę robi? <laughs> Goni mnie. Tak, jak zemotkuje? Tak jak on? Nie, on nie chce ze mną emotkować. A double pompy mają wrócić na następny sezon, nie wiem, czy wiesz.
No zobaczymy, nie? Dobra, chcesz pokazać mityki? Jakie są?
Tak. A więc pierwszy mityk.
No to żeś mitycznie mi pokazał, nie?
To jest pierwszy mityk. Daj drugiego, daj drugiego. A, tam jest, dobra.
Ty masz. <laughs> Ty i Charge Shotgun to będzie świetne połączenie, nie?
Drugi mityk. Bardzo fajne. Ej, ty mi dałeś te rakiety?
Ja nie mam rakiet.
<laughs> Ej, dobra, to jest fajne, ja tego będę używać.
No.
<laughs>
A to w końcu jest... Co? Ranked czy nie?
No tak, to jest ranked. Nie widzisz nazwy tych graczy? Pro Hacker 2099?
A nie, ty faktycznie to jest ranked. Rangi są.
No mówię.
Myślałem, że trollowałeś z tym.
No gdzie? Trollowałem. My jesteśmy takimi prosami, że my na luzie rankedy możemy grać.
No ty z tym charge'em.
<laughs> To ja ci powiem tak, nienawidzę używać tej broni. Używałem ją w tamtym sezonie, tym co ją dodali i już wtedy miałem jej dosyć. O! I zobacz, co tu jest.
A ty, zobacz kogo...
Działo obfitości Juice'a.
No właśnie. To tak brzmi po polsku?
A co to daje?
Chwila cię.
No. O, ja to biorę. I jumpa mam dzięki temu. O, teraz nie.
Ciało obfitości Juice'a.
<laughs> Mocna nazwa. Ja się zastanawiam, czemu tu boksy wszędzie są.
Jakieś losowe. Co?
Co?
Miałem dwa naraz słabe punkty do uderzenia w drzewie. W ogóle to drzewo chyba miało dwa razy więcej HP. <laughs> Ja mam tą wyrzutnię uderzeniową, ładującą strzelbę, <laughs> zieloną M-kę, tyle mi wystarczy.
A to coś innego dropi niż fioletowe rzeczy?
O, a ty skara dałeś mi tutaj, fioletowego.
No.
Dobra, dobra, no to jednak nie wystarczy mi, biorę skara. A, drop na drzewie sobie siedzi. Dobra. Typowo.
A...
<laughs> Mega to drzewo zniszczyłeś. O.
Ale... <laughs>
Bugujemy Fortnite.
Slurp.
Złoty skar. Co to jest? Soksiorb. Soksiorb. On wrócił. A da się zbugować? Czekaj, spróbujemy zbugować. Da się, da się. Dobra. Widzisz to?
No, w powietrzu jesteś u mnie.
<laughs> Znowu.
A gdzie ludziki jakieś? Chcę się pobić.
360 zrobiłem na tych drzewach.
Zobacz, jaka strefa jest, no. 30 osób jest tu.
No ciężko będzie kogoś znaleźć, wiesz.
20 dostał.
Ej, bo on ma swojego, zobacz. Zobacz, on ma swojego.
Z jachtu.
Ale te boty są bezużyteczne, nie? Weź, ja go wyrzucam stąd.
Typ, typ, typ. Co jest?
Spokojnie, to wszystko zamierzone.
Kraka ma ten.
Ja go nie widzę nawet. Czekaj, wyrzucę go stamtąd.
No to typ umarł.
Ale ta wyrzutnia jest bezużyteczna, nie?
Co? To Shockwave?
Tu jakieś itemy są. No.
A czemu ten kot strzela z tego?
I czemu w ciebie?
No właśnie.
O, ale mnie wyrzuciło do góry.
Ale co jest, no?
No to nie ja, to ten kot.
Kraka ma jeden tam.
Oni się leczą tu. Dostał 36.
To nad tobą są.
Ja wiem, wiem, wiem. Czekaj, mam pomysł.
A tu każdy ma to... Każdy ma to?
Ej, bo tych kocich zakątków to chyba serio tutaj musiało być pełno, skoro każdy ma tą broń.
A tu jeszcze jeden team jest, ty.
Dostał, oj. Ale jeden leży tam.
A co strzela z tego charge'a tam?
Pięknie, asysta.
Jezu.
Ty setny level wbijasz chyba dzisiaj.
Welcome back, Charge Shotgun.
W tej gierce.
Może.
O! Dobra, jak ma się dwa, to to rzeczywiście ma coś w sobie.
Ile tych <laughs> bandażownic jest? Nie no.
I traf przeciwników lub siebie granatami uderzeniowymi.
No ale no.
Ja mam takie zadanie, więc ja muszę ciebie trafić.
Nawet nie jestem przeciwnikiem, no.
No ale ja muszę. Ej, co? Pole kukurydzy ty morasz? Ej, ej, zobacz to!
Co jest?
Czemu to tak wybija? Swoją drogą drop tu jest. Nie wiem, czy dostaniemy coś lepszego niż mamy. O, RPG. Biją do mnie.
20 mniej. Nie no, co ty robisz, no.
<laughs> Bombardowanie. Zobacz, odsłoniłem ich. Jakbyś do nich strzelał, to te wszystkie rakiety w nich wejdą, nie?
Tylko że mam słabą broń niedaleko, nie?
Patrz. Burzymy ten dom. Muszę uciekać. Nie, leżę.
Tiruriru?
No.
A to nie byłeś ty, to był bot. Koło mnie.
No tak. No, słuchaj, ja wiem, że trudno rozróżnić, ale... <laughs> Schowałem się w kwiatkach. Może nie zauważą. Ej, setny level wbiłeś. Czemu ty tak
O, tu jest kolejny team.
u mnie klatkowałeś, jak leciałeś? A ty też masz, dobra. 10?
Nie no.
Ja tylko 5 mogłem mieć.
Co, czego 10?
No z tego działa obfitości.
Ja też mam 5.
Nie no, mi się wyświetlało, że 10. I znowu.
Tak pokazuję.
Ja nie mogę, jaka ta gra jest zbagowana, nie? Jeszcze tobie Juice WRLD'a puszcza, ja nie miałem tak.
O, tu jest! A, to bot.
A to jest bot. Gdzie ja mam lecieć od razu?
No oni się tam biją. Uciekaj gdzieś. Polut.
Dobra.
Tu możesz gdzieś uciekać.
Czekaj, bo jestem w strefie działań. O, już dostałem. Dostałem. <laughs> Dobra, udało się.
No żyjesz, żyjesz.
Mam pistola, to jest najważniejsze.
Tu masz lód, tu masz lód.
Gdzie?
Tu, tu, tu.
No, zedytuj, nie?
Czekaj, idę, idę. O. No tak mnie możesz witać. Tak chcę być witany.
Ty, normalna bugi bomba. Pa.
I to jest do ugrania. No dzięki, dzięki.
Widziałeś? <laughs>
<laughs> No mega, mega widzę, no. To jest do ugrania. Biega, biega. Oj, biją mnie od boku. Ale mnie zjechał.
Ty, tam biega typ jakiś.
Gdzie? Leży. I to obok też. Uj! Blisko, blisko, blisko. No nie! Ale biega obok, no.
Gdzie? Ty jesteś.
On bardzo mało ma, bardzo mało ma. Jeżeli się nie uleczył, to ma bardzo mało.
Uciekł.
Czekaj, do strefy pójdźmy. On ma bardzo mało.
A on uciekł. Healałem się.
Likwidujesz. Mam killa w końcu w tym meczu.
Dawaj go.
No nie trafiam, nie trafiam. Ląduję gdzieś. Okno, okno.
Rakieta, rakieta!
Uciekaj! No nie!
Jak ty nie żyjesz?
<laughs> Za późno powiedziałeś, że rakieta. Leżę. Ajajaj.
Nie, nie żyję botnem. Tylko nie to.
No nie, zostałeś sam na sześciu.
Ty też przy okazji, umarłeś.
<laughs> No dzięki, mogłeś zatrzymać się, że bot nie żyje, wiesz?
Nie no, serio?
Jak ty to ominąłeś? Ej, przypomnij mi, jaką ty masz rangę?
Jakiś diament 3.
A, no to dlatego tak, <laughs> tak średnio mi idzie. Nice, leczenie.
No nie żyję, no.
Ajajaj. Ale dobrze było, dobrze było.
Za szybka ta strefa jest, co jest?
I tak dobrze było, to co?
Mogłem wziąć tego grapplera od ciebie.
Nexcik?
Next.
Dobra.